Cześć, na tym filmie pokażę rumuńskie Renault, czyli Dacia Sandero. Auto z marca dwa tysiące dziesiątego roku. Silnik jeden dwa szesnaście V siedemdziesiąt pięć koni. Jest to silnik produkcji Renault. Bardzo dobre opinie zbiera w internecie, raczej użytkownicy są zadowoleni. Przede wszystkim to auto jest bardzo tanie w jakichkolwiek naprawach i wbrew pozorom całkiem trwałe. Przebieg tego konkretnego egzemplarza to dwieście dwadzieścia tysięcy. Przebieg jest udokumentowany do samego końca. Auto jest świeżo przywiezione z Niemiec, przygotowane do rejestracji. Koszt zarejestrowania to sto sześćdziesiąt złotych w Wydziale Komunikacji. Kupujący otrzymuje fakturę V A T Marsza oraz komplet dokumentów potrzebnych do rejestracji auta. Samochód prezentuje się bardzo dobrze. Nie ma tutaj nigdzie korozji. Dacia jest bezwypadkowa, bezkolizyjna. Większość auta jest w fabrycznym lakierze. Z tego co pamiętam, lakierowane były dwa ele-, dwa elementy. Chociaż myślę, że w takim, e, tańszym, budżetowym miejskim aucie to, czy coś było ponownie lakierowane, czy nie, ma mniejsze znaczenie od tego, jaki jest ogólny stan techniczny samochodu. Tutaj wszystko jest tak, jak powinno być, wszystko jest sprawne, klimatyzacja również. Silnik, skrzynia, zawieszenie pracują bez zarzutów. W cenie auta jest trzy miesiące gwarancji. Gwarancję możemy wydłużyć oczywiście nawet do dwóch lat. Zaproszę Was teraz do środka, zobaczycie, jak wygląda Dacia we wnętrzu. Przebieg to nawet niecałe dwieście dwadzieścia tysięcy. Na wyświetlaczu nie świecą żadne niepokojące kontrolki. Radio sprawne, elektryczne szyby, klimatyzacja, wspomaganie kierownicy, skórzana kierownica, cztery poduszki powietrzne. Wnętrze naprawdę ładnie utrzymane. Dacia tutaj nie słynie z, y, jakiejś super jakości, jeśli chodzi o wykończenie wnętrza, a tutaj mimo swojego wieku i przebiegu, e, naprawdę ładnie, schludnie to wygląda. Brak dziur po papierosach, elektryka, elektronika, wszystko tutaj jest sprawne.
Tył na korbę. Nie wiem, czy w ogóle były jakieś wersje Daci Sandero z tylnymi szybami w elektryce. Jest ISOFIX, także można wygodnie przewozić dzieci. I wnętrze jest naprawdę bardzo, bardzo ładne. Teraz pokażę pod maską auto. Silnik pracuje bez zarzutów. Te jeden dwa bardzo dobrze współpracują z instalacją gazową. Przy dwustu pięciu tysiącach w Niemczech był wymieniany rozrząd. To było w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, także dwa lata temu. Na rozrządzie śmiało jeszcze można spokojnie pojeździć. Po zakupie proponuję zmienić sobie olej z filtrami. I to by było na tyle z takich koniecznych wkładów finansowych na starcie. Dacia naprawdę bardzo ładnie utrzymana. Opony są całoroczne, felgi aluminiowe. Ma jakieś tam normalne ślady użytkowania, natomiast nie widzę tutaj e, nigdzie jakichś głębokich rys, niedospolerowania czy wgnieceń, zadrapań. Bardzo ładnie się naprawdę prezentuje. Samochód jest do obejrzenia w Ostrowcu Świętokrzyskim. E, Jeżeli masz jakieś pytania, śmiało można dzwonić pod numer wskazany w opisie filmu. Zachęcam do subskrybowania kanału oraz do śledzenia mojej strony na Facebooku o takiej samej nazwie jak kanał na YouTubie. Serdecznie zapraszam i życzę miłego dnia.